Dzisiaj porozmawiamy sobie o wdzięczności, o tym, jak wpływa na nasze życie relacyjne i nasze życie w ogóle. Czym dla Ciebie jest wdzięczność? Co w Tobie robi, jak przeżywasz wdzięczność tak w takiej esencji?
Wdzięczność to jest taki, można powiedzieć, jakiś rodzaj łaski, która przychodzi do nas w momencie, kiedy najmniej tego oczekujemy. Wdzięczność to taka spontaniczna chwila, taka spontaniczna, autentyczna radość. To jest w pewnym sensie uważność, która spontanicznie się cieszy. Powiedzieć, to jest ten obserwator, który zapomniał, że jest obserwatorem i po prostu się cieszy tym, co jest. I jakby zauważa nie swój umysł i myśli, tylko to, co jest.
A dla mnie wdzięczność jest o przyjmowaniu tego, co jest. Kiedy zatrzymuję się tak świadomie w praktyce wdzięczności, to jest to dla mnie o widzeniu danych rzeczy i świadomym przyjmowaniu, o zauważaniu, jeśli jest to na przykład wdzięczność wyrażana w relacji w stosunku do innego człowieka, to jest dla mnie to o widzeniu człowieka, jego dobra. Chociaż mogę być wdzięczna też za to, że na przykład wybuchniesz złością. I to też umysł może ocenić, że to jest coś negatywnego, ale jeśli sięgnę po wdzięczność świadomie, to mogę zobaczyć Zaraz po tym wyrażeniu wdzięczności, otworzeniu się, przyjęciu tego doświadczenia, zobaczyć, może mi się jakby przejawić, czy objawić zasób tej sytuacji, czy jakby
Dlaczego to się wydarza i co ma to...
dlaczego, dla wartość tej sytuacji, co ma mi powiedzieć, mogę się dowiedzieć czegoś o sobie.
Tak. Nie, że wdzięczność jest czymś naturalnym, czego nie musimy tam prowadzić. Dzienniczka wdzięczności. W pewnym sensie możemy, jest to jakiś rodzaj praktyki, ale nie musimy, bo wdzięczność przyjdzie w momencie albo kiedy naturalnie, kiedy albo jesteśmy bardzo mocno w swoim umyśle i się już zmęczymy na maksa i po prostu przyjdzie jakaś wdzięczność, że czegoś już nie chcę i po prostu już teraz to wiem, albo po prostu kiedy nasycimy się czymś, czy można powiedzieć, pójdę w odosobnienie i będę kontemplował po prostu swoje istnienie, swój oddech i przestanę na ten czas myśleć. I wtedy jakby przypomnę sobie o swojej istocie i będę miał wdzięczność do siebie i wtedy tak naprawdę ta wdzięczność jest do wszystkiego, co mnie otacza. Mogę wtedy to czerpać całym sobą. Więc jeśli wdzięczność zanika, to też jest to naturalne, ale wtedy to jest oznaka, że po prostu mamy za dużo umysłu. Wtedy powstrzymaliśmy przepływ energii tak naprawdę, czyli tej ekspansji, bądź też takiej, można powiedzieć, kurczenia się, czyli takiego, czyli jak oddech, czyli przyjmuję i oddaję, czyli a myślenie jest czymś takim, co ten oddech zaciska, więc on wtedy nie mogę ani przyjąć, ani oddać, więc nie mogę też przyjąć, ani oddać tej wdzięczności.
Zaciska, zamyka.
Wtedy tego po prostu nie czuję, zatrzymałem się w odczuwaniu.
No dlatego dla mnie na przykład osobiście bardzo pomocne było pisanie o wdzięczności. Może nie nazwałam tego dziennikiem wdzięczności, po prostu przyszła do mnie praktyka taka, pisz listy wdzięczności. I dla mnie to było bardzo otwierające i pomocne, bo będąc wówczas w tamtym czasie w umyśle bardziej, wszystko chcąc zrozumieć, zanalizować, to pisanie bardzo otworzyło mi przestrzeń serca, jakieś emocje, takie uczucie po prostu, serce na uczucia w tamtym. A jak wdzięczność wpływa na relacje? Typowo jeśli jestem w relacji.
W relacji uważam, że to jest ważne, żeby zobaczyć te małe kroczki, nawet takie małe, małe rzeczy, drobne chwile, drobny uśmiech, można powiedzieć, jakiś mały, lekki, subtelny dotyk. Tak. To są takie małe rzeczy, które chyba najbardziej cieszą.
I że można zdecydowanie się tym karmić wzajemnie.
I jak możemy do tej wdzięczności zapraszać się w relacji, jak o niej pamiętać, jak ją wyrażać. To właśnie tak jak widzicie teraz, możecie wyjść na łąkę, na łono natury, możecie to zrobić w domu, w zaciszu domowym, rano, wieczorem. Po prostu usiąść na 3-5 minut, popatrzeć sobie w oczy,
Tak, zrobić sobie zdjęcie na tej łące,
a może nawet nie, nie brać telefonu, po prostu być.
a może nawet nie.
Wziąć kilka głębokich oddechów.
Zadać sobie to nieraz trudne pytanie, ale warto je zadawać sobie na przykład, że dzisiaj, tak? Za co jestem dzisiaj Tobie wdzięczny?
Tak.
I wtedy istota tak naprawdę zaczyna troszeczkę szukać w tym umyśle, ale bardziej tak przypomina sobie, co dzisiaj czuła.
Że z praktyki wdzięczności robi się nam taka praktyka obfitości, bo zaczynamy właśnie dostrzegać te małe rzeczy, tak jak powiedziałeś, to wyniesienie śmieci, że tam coś partner po prostu zrobił w ciągu dnia i zaczynamy, czy my dla siebie coś zrobiliśmy i zaczynamy dostrzegać, jak wiele mamy, tak, jak co nas otacza. Czy jesteśmy wdzięczni za to, co posiadamy i faktycznie możemy wyjść z tego braku w takie poczucie obfitości poprzez właśnie wdzięczność. Więc tak, możemy praktykować wdzięczność, za co dziś jestem partnerowi wdzięczna, czyli zeskanować sobie taki cały dzień i codziennie wieczorem przed snem sobie o tym powiedzieć lub nawet pobyć ze sobą w medytacji i się tym napełnić. Możemy być wdzięczni za to, co się nam wydarzyło w całym roku. Może za to, co udało nam się zgromadzić do tej pory materialnego, może duchowego.
I też, jak powiedziałeś, bardzo ważne, żeby też sobie sprawdzać jakby gdzieś, może nie tyle sprawdzać, ale zauważyć, że za co sobie jesteśmy wdzięczni, bo druga połówka może tego na przykład inaczej odczuwać, może za co innego być wdzięczna, bo ma po prostu inne potrzeby. A my gdzieś na przykład widzimy swoją taką mrówczą pracę i I gdzieś nawet nie robimy często to bez oczekiwania, ale jednak czujemy to w ciele i jakby, że dużo dajemy, tak? Że gdzieś to i możemy tą wdzięczność do siebie wyrazić, zauważyć to i to jest takie budowanie poczucia własnej wartości tak naprawdę.
Mhm.
Więc takie małe kroczki, takie nawet za to, że się nie pracuje, że się odpoczywa, można być za to wdzięcznym, że nie myślę, że po prostu jestem w swojej esencji. I to jest właśnie też cudowne, że można się poddać przed samym sobą i być za to wdzięcznym.
Tak, i wyjść też z takich może przekonań, że to jest takie, a to jest takie, że na przykład na przykładzie pracy i niepracy to może ktoś mieć mocne przekonanie, że tylko ten, kto pracuje ciężko, jest wartościowy, a odpoczywać już nie można. Więc jak wchodzimy w tą praktykę wdzięczności, to świat wygląda tak, że wszystko jest przyjmowane, wszystko jest, jakby te przekonania, umysł się rozpuszcza w tym. Im głębiej w tej praktyce jesteśmy, to wszystko jest jakby dla nas i wszystko jest potrzebne, tak? Czyli nie ma tych szufladek kategoryzowania, że coś jest złe, a coś jest dobre.
Mhm.
I może damy Wam krótki przykład, jak my wyrażamy wdzięczność ku sobie. Za dzisiejszy dzień, tak czuję.
Mhm.
Jestem Ci wdzięczna, Grzegorzu, za to, że jesteś.
Mhm. Tak, nie wiem.
Za to, że robisz obiady wspaniałe. Co prawda dziś go nie zrobiłeś, ale jest takie mocne we mnie to, że niby nie wyrażam tego tak często, ale jest to bardzo smakowite i czuję, że wnosi to w moje życie dużą wartość. Tak wypełnia mnie takim ciepłem, opieką to, że gotujesz, że lubisz to.
Mm. Mm.
Jestem Ci wdzięczna za Twoją troskę, troskliwy dotyk, to, że się starasz.
Mm. Coś jeszcze?
<laughs>
Mm.
Jestem Ci wdzięczna za to, że tu przyjechaliśmy, że podejmujesz wyzwania, że jesteś pomimo jakichś trudności, wznosisz się ponad nie.
Dziękuję. Cudownie to słyszeć. A ja jestem Ci wdzięczny za to kochanie z serca właśnie. Za bycie w sercu takie, które często od Ciebie czuję. Za to, jak pięknie odpoczywasz. Jestem Ci bardzo wdzięczny, ponieważ jest to dla mnie cudowny widok. Przypominasz mi wtedy, jak to właśnie, jak można sobie siebie obdarować. Za różne praktyki zbliżające nas ku sobie, że je wymyślasz, że chcesz też, żebyśmy je praktykowali, że ci na tym zależy. I za twoją taką dziką stronę, twój dziki taki aspekt kobiecy, takiej tygrysicy, takiej roztańczonej, roześmianej, dzikiej, za twoje wspaniałe dziecko wewnętrzne.
Dziękuję, że mówisz o tym.
Dziękuję.
Tak, kochani, tak może wyglądać przykładowa medytacja wdzięczności. Ja miałam wręcz takie somatyczne doznania, jak mówiłam i czułam. Takie poszerzanie, takie wznoszenie, jak przy pracy z energią, że po prostu ta energia sama się wznosi, kiedy ja zaczynam patrzeć na rzeczy, jaką wartość wnoszą w moje życie. I to takie automatycznie jest takie wznoszenie do serca. To można poczuć energetycznie. Nie wiem, jak ty tego doświadczasz, ale mnie właśnie tak to się otwiera.
Tak, chyba mieliśmy to samo doświadczenie, tylko może troszeczkę inne, ale też miałem podobnie, kiedy mówiłem do ciebie, kiedy słuchałem, to każdy oddech mnie tam wznosił. Te kanały, czuć, że tam przepływ energii po prostu w tych kanałach jest. I to jest takie, jakbym zachwycał się po prostu. Czyli jakby zachwycam się tobą i czuję, jak ty się zachwycasz mną i to jest takie życie w zachwycie. Tak naprawdę takie wdzięczność Zachwyca tak naprawdę i tutaj możemy się wszystkim zachwycać tak naprawdę. Nie musimy przy tym być tacy eksstatyczni.
Ale ekstaza może się pojawić i nie brońmy się przed tym, bo ja też zauważam, że im częściej praktykuję wdzięczność, czy mówię tobie, teraz mówiłam ileś tych rzeczy, za które byłam wdzięczna, to jest coś takiego, że otwiera się kolejna rzecz, kolejna rzecz, kolejna rzecz.
No, ale ekstaza może się pojawić, tak. <laughs>
A póki tego nie praktykuję, jestem w swojej głowie, w jakichś oczekiwaniach, to mogę stwierdzić, że w ogóle nie mam za co dziękować. Nie? A jak zacznę, czyli mam ten klik, że sięgam po tą praktykę, bo jednak są takie czasy teraz, że potrzebujemy jednak sięgnąć po to świadomie, bo może gdzieś ta kultura zaniknęła. Nie mamy tego takiego, że w tych rodzinach.
Tak, nie mamy tego zatrzymania i tak jest ta wdzięczność, jak już jest urodziny, czy jakaś taka okazja, to wtedy jest wdzięczność, że jest jakiś prezent, a tak takiej codzienności, no to jesteśmy w tym sami przeważnie. No i to też jest dobre, ale miło jest się podzielić i miło jest takie małe rzeczy gdzieś nieraz sobie przypominać, czy to na tych karteczkach ja lubię na przykład,
Mhm. Mhm.
lubię jakimś takim spontanicznym nawet podzieleniem się czymś w internecie, jakąś, czy jakimś takim małym gestem po prostu w ciągu dnia gdzieś takim przechodząc w natłoku jakichś obowiązków mogę ciebie na chwilę przytulić, tak? I to jest wyraz mojej jakiejś wdzięczności też, że jesteś i lubię też ciebie obdarować, czując wdzięczność, że jesteś tak naprawdę z twojej obecności, jakąś tam małą czekoladką, czy jakimś przysmakiem i to jest też, tych możliwości jest wiele i tutaj warto to pytanie jakby wpisać na sobie na listę
Mhm. Mhm. Zadań. Bo mamy trochę taki świat, że żyjemy zadaniami, więc te duchowe praktyki też warto tam wpisać, żeby jednak to życie nie było tylko zadaniowe, a niosło w sobie tą głębszą duchowy wymiar.
pytań. Tak. Dobrze. No to jest wdzięczność tutaj.
Wdzięczność.
Okej.
Wdzięczność za ziemię, za to, że ona tak nas niesie i możemy się położyć.
Wdzięczny się teraz przytulę.
Ja wdzięczny teraz. Wdzięczność za twojego tygryska.
Rozgrzewającego. Także kochani, zapraszamy do wdzięczności, a jednocześnie też niebawem zapraszamy, bo już w październiku planujemy zacząć takie tantryczne wieczorki dla par.
Tak. Możesz się położyć tutaj.
Tutaj, gdzie jesteśmy, w Kasinie Wielkiej pod Krakowem, w naszej kameralnej przestrzeni przy cieple kominka, będziemy robić takie spotkania intymności. Między innymi właśnie będziemy zapraszać do tej sztuki wdzięczności, do właśnie uczenia się komunikacji, naszych potrzeb, granic, w dotyku, praktykować świadomy dotyk, świadome widzenie partnera. Co tam jeszcze? Może jakieś potańczymy sobie.
A na pewno będziemy właśnie tutaj z dotykiem pracować. Będziemy z ciszą pracować również, bo ona nas napełnia i żeby komuś też jakby z czymś się podzielić, no to dobrze z tej pełni wychodzić.
Tak. Więc zapraszamy. Ilość miejsc ograniczona. Bo wiadomo, nasza chatka jest ograniczona miejscem.
Tak. Ale będziemy te miejsca zmieniać, więc jakby gdzie będziemy też mieli jakiś kontakt z naturą, z wodą, gdzie to będzie nas wspierać w tych procesach na pewno.
Tak, ale też będziemy...
Także dziękujemy
Dziękujemy za Waszą obecność, za to, że pozwalacie sobie inspirować się.
i do zobaczenia. Do
I do zobaczenia w kolejnych przepływach naszej obecności.